Emergencies. We are in a code yellow.
Wigilia, międzynarodowe lotnisko Dallas.
Lighting system is down.
Żółty alarm.
Backup system won't come up.
Wysiadły instrumenty.
Every system's dead.
System awaryjny też nie działa.
Guys shut us down.
Nic nie działa. Mogą nas wystrzelać.
Attention all controllers. We have a code red alert.
Do wszystkich kontrolerów ogłaszam czerwony alarm.
We smoke maybe two hours.
Mamy dwie godziny.
After that, those planes low on fuel, aren't they, sir?
Potem zabraknie im paliwa i mogą wylądować na trawniku przed Białym Domem.
They're gonna be dropping on the White House lawn.
I want every officer recalled and assembled in body armor with full weaponry in the motor pool in five minutes.
Wszyscy funkcjonariusze ochrony zebrać się w pełnym uzbrojeniu za pięć minut.
It's time to kick it.
Czas odpalać.
Our own SWAT team's down.
Robi się gorąco.
Well, maybe they're just a little bit more creative than you think.
Może mamy lepsze pomysły niż pan myśli.
Start looking for a new miracle.
Módlmy się o jakiś cud.
Who the hell is this?
Co to jest u diabła?
We don't need a loose cannon on this thing.
Nie będziemy tracić czasu.
You get the hell out of my office before I throw you out of my damn airport.
Wynoście się z mojego gabinetu, bo wyrzucę was z lotniska.
You're the wrong guy in the wrong place at the wrong time.
Jesteś niewłaściwym facetem na niewłaściwym miejscu.
Story of my life.
Jeszcze żyję.
They say lightning doesn't strike twice.
Mówią, że piorun nie uderza dwa razy w to samo miejsce.
Time spent Christmas last year.
W zeszłym roku miałem milsze święta.
They were wrong.
Mylą się. Szklana pułapka dwa.
McClane, is this what you were expecting?
Tego się spodziewałeś?
Now this is just the beginning.
Nie, to dopiero początek.
Bruce Willis, Die Hard two.
Bruce Willis w filmie Szklana pułapka dwa.
Die Harder.